Witajcie. Miało być nagranie troszeczkę wcześniej, ale rozpędziłem się, wyciskałem tubki ta, yy, na płótno, to co za mną widzicie. Wycisnąłem, słuchajcie, do zera, do zera. To były takie tubki jak ta, tylko że tak je wyciskałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć tubek. Ktoś powie, że ja sam sobie tak powiem, że przez przypadek Piwowarczyk wycisnąłeś tubki, użyłeś takiej szpachelki, którą dostałem od mojego przyjaciela artysty w prezencie ostatnio. Rozmazałeś to wszystko, potem łapą to wszystko roz, roztarłeś i mówi, że stworzyłeś obraz. Tak, obrazy powstają bardzo często w sposób taki, wydawałoby się, przypadkowy, ale nie przypadkiem było to, że w jednej tubce było troszkę wcześniej wzięte, z drugiej było troszkę więcej wzięte, z trzeciej jeszcze więcej. I tych proporcji w tych tubkach tej farby było różnie. Ale ja spowodowałem, że wynik tych farb, które dziś wycisnąłem do końca, do cna, był taki, a nie inny. Czyli działanie, które kiedyś było działaniem celowym, bo brałem z tych farbek kiedyś tam, bo jak używałem tych farb, potem już nie używam tego, bo, bo traci się na to czas. Malowanie farbą, która jest beznadziejna, nie przynosi efektu. Zresztą gdyby ten obraz powstał tutaj do jutra, nie został przemalowany później przeze mnie dzisiaj, co nastąpi na pewno, byście zobaczyli zupełnie inny obraz. Te farby zmieniają kolor, zmieniają połysk, zmieniają, zmienia się u nich wszystko. I nad tym się zapanować nie da, dlatego że jeden z kolorów zmieni się bardziej, drugi mniej. To jest przywilej farb niskobudżetowych. Kiedyś tam z moich początków pozostało mi sprzed dwóch lat właśnie, właśnie takie coś i postanowiłem to dzisiaj wycisnąć. I z takiego przypadku, z takiego niby przypadku, który wpada wam w ręce, nagle okazuje się, że mm, zabiera wam to czas. Coś, co było nietrafionym zakupem już dawno temu, powoduje, że wy marnujecie godzinę. Tu w tym przypadku ja zmarnowałem godzinę na rozmazanie tego, tego na tym płótnie. Podczas rozmazywania może i miałem odrobinę satysfakcji, ale z drugiej strony wiedziałem, że to za chwilkę się wszystko zmieni, wszystko wyschnie i będzie koszmar. I powodowało już w momencie, gdy, gdy, gdy te działania przyszły, już wiedziałem, że jest to skazane na niepowodzenie. To jest praca daremna, to jest daremny trud. Kiedyś wam czytałem, jak pan doktor podzielił pracę na takie trzy, trzy etapy. Nie wiem, czy pamiętacie, nie wiem, czy na tym się już przesycha. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze przesycha. To był, da się na tym narysować, praca trzy, raz, dwa, trzy. Ta praca to jest zero, ta praca jest dodatnia, ta praca jest ujemna. Ta przynosi zysk w skali... O, jeszcze zepsuł. Widzicie? I to jest tak. Robicie bazgroła takiego z tyłu i jeszcze psujecie dobry, dobry mazak, który może wam jeszcze posłużyć do kilku nagrań. A potem on już nie posłuży, bo farba akrylowa ma to do siebie, że jak zaschnie, To je, ona się nie ima, nawet chyba rozpuszczalnika się nie ima. No cóż, to są właśnie niezamierzone skutki zamierzonego działania. Chcecie dobrze, a wychodzi jak, jak zwykle lipa. To już można się z tym pisakiem pożegnać. I tak to właśnie się w naszym życiu dzieje, gdzie mm, wykonujemy pracę szkodliwą społecznie, szkodliwą dla siebie, szkodliwą dla innych. Pół biedy, jakby ta praca oscylowała w okolicy tego zera. Była neutralna, nie przynosiłaby ani wam, ani nikomu innemu. Chociaż wam zawsze przyniesie stratę czasu, bo ten czas poświęcony na tą bzdurną pracę, bezsensowną, moglibyśmy wykorzystać na coś, na coś przyzwoitego. Możecie tutaj tak ktoś weźmie i, i na przykład zastanowi się i sobie pomyśli: Piwowarczyk, po co ty to nagrywasz? Tracimy tylko na to czas, zabierasz nam czas. Otóż to nie ja wam zabieram czas, tylko wy sobie zabieracie czas, jeżeli oglądacie moje nagrania. Zabieracie albo co niektórzy zyskują troszkę czasu, bo sięgają po książki, które pozwalają wam w przyszłości unikać straty czasu na rzeczy nie tylko niepotrzebne, zbędne, ale na rzeczy dla was szkodliwe. Szkodliwe, bo działania, które są działaniami głupimi, przynoszą głupie efekty. Dalekosiężne plany, które zaplanujemy sobie, mogą przynieść skutki opłakane. I tak się bardzo często dzieje. Dobra, to sobie domyjemy po nagraniu. Zanim wam przeczytam super fragmenty z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego i pana doktora, ta wspólna książka, to wam pokazuję. Miałem czytać jeszcze z tej zielonej, ale... O, widzicie, ta zielona pasuje tutaj do kolorystyki, nie? Fajnie pasuje. Ale wiem, że wy nie lubicie sztuki, nie lubicie, jak ja wam tutaj o sztuce coś czytam albo pokazuję. Pokażę wam jeszcze to, o co zacząłem wczoraj, taki wątek Waliszewskiego. I ten wątek Waliszewskiego pokażę wam tutaj na przykładzie. On, pokazywałem wam wczoraj, może jeszcze raz mi się znajdzie, malował, miał obsesję jakąś, o jest, malowania uczt. Uczt to były takie renesansowe uczty i to były takie prawie pastisze. Tu jest wielka uczta, gdzie wszyscy siedzą przy wielkim stole, siedzą, jedzą, piją lulki, palą, tańce, hulanka wkoło tutaj się od, odwala, breakdance'y, ale również ten człowiek malował, mimo swojego, bo wiecie, po trzydziestym roku życia nastąpił u niego birger. Waliszewski nie wiedział, co jeść z tego wielkiego stołu, który tutaj malował. Nie wiedział, jak skorzystać z tych dobrodziejstw, tego, co jest w jego zasięgu, aby tego birgera nie mieć. Nie wiedział, jak skorzystać z tego, co nie było mu dane. W jego czasach ta wiedza nie istniała. Nie było ani jednej książki pana doktora, ani pana Tomasza. Już wam mówię, te, które będziecie mieć pod spodem, gdyby sobie ktoś chciał kupić, pod spodem, pod filmem umieszczam link. Tego nie było. On nie miał szans na pozbycie się. Mógł być to tylko przypadek, że pozbyłby się swojego birgera i nie umarłby tak, jak umarł w wieku trzydziestu dziewięciu lat na zawał serca.
Stracił dwie nogi, odcinali mu to po kawałku i nie miał szans. Mimo iż sporo widział, albo to nawet nie widział, to było takie podświadome wyczuwanie pewnych rzeczy. Zobaczycie tutaj. To jest obraz, tytuł jest Krucyfiks wiejski, tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok, czyli to było kilka lat przed jego śmiercią, jakieś sześć lat przed śmiercią. Zobaczcie, to jest krucyfiks. Już wam coś ciekawego o tym powiem, prawda? Taki obrazek, przyjrzyjcie się dokładnie, przyjrzyjcie się dokładnie temu obrazowi. Waliszewski to, co tak jak przedstawiał, sposób przedstawiania wybrał celowo. Celowo pastiszowy, taki dziwny, lekko zdeformowany. Waliszewski był super utalentowanym dzieckiem. To było tak zwane cudowne dziecko. W wieku dwunastu lat miał pierwszą swoją wystawę swoich prac. Jak zobaczycie jego szkice, jakbyście zobaczyli, wejdźcie do internetu, może gdzieś tam znajdziecie szkice wieku jego dziecięcego. To są dojrzałe, dorosłe szkice, których nie powstydziłby się student Akademii Sztuk Pięknych. Natomiast potem to, co zaczął robić, ktoś mógł powiedzieć, że to były deformanty, że to była brzydota, że to było jakieś, po prostu jakieś kuriozum, o co facetowi chodziło. Wyprzedził troszkę epokę, był mało zrozumiany, ale przez tych z zewnątrz, tych daleko, co byli od niego, bo przez swoich przyjaciół i znajomych był doskonale zrozumiany, bo on wszystko im tłumaczył, o wszystkim mówił, jak to wygląda. To jest to, co wam czytałem. Mówił więc Zyga, bo taką miał ksywę, o płaszczyźnie często, że polega ona na tym, że stanowiące ją plany barwne muszą być w intensywności wszędzie jednakowe, że nie można zatem, bo to nie malarstwo, ich intensywności osłabiać świadomie, ani nieświadomie, po to, aby uzyskać złudzenie przestrzeni. Nie chodziło mu o uzyskanie złudzenia przestrzeni. Do tego obrazka, do tego krucyfiksu wiejskiego zaraz jeszcze wrócę, przestrzeni. Rozstawienia planów w obrazach, w, w obrazowym wnętrzu, bo się wtedy dziury zamiast płaszczyzny robią. W cudzysłów powinno być wzięte dziury, bo to nie chodzi o dziurawienie płótna, tak jak w czterdziestych latach dziurawili to Włosi i potem Polacy. I wymieniał przy tym znanych u nas twórców, którzy tym sposobem osiągali głębię, niszcząc zarazem obraz. Osiągnięcie głębi w obrazie, przestrzenności obrazu dla Waliszewskiego było zniszczeniem obrazu. Obraz to nie było odwzorowanie pewnej scenki rodzajowej, pewnego pejzażyku, który sobie tam się pojawił z przodu, plan pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. To nie było wciągnięcie nas w sferę jego wyobraźni. On chciał zrobić obraz, który byłby obrazem prawdziwym, który byłby prawdziwym zestawieniem decyzji. Nie mówię kolorów. Decyzji w obrazie. Zadecydowaniem, tak jak koloryści planowali. Obraz miał być świadomym podjęciem działań decyzyjnych na płaszczyźnie obrazu. Świadomym położeniem koloru. Tu, a nie tam. Takiego, a nie innego. I teraz tak. Muszę wam zmieniać tematy, bo przecież gdy za długo poświęcam czas, zbyt długo na jeden temat, to usypiacie. A chodzi mi o to, żebyście nie usnęli, gdy najważniejsze rzeczy będę przekazywał. Na tym, na tym obrazie Waliszewskiego widzicie tutaj, oprócz Zbawiciela na krzyżu, zobaczcie, kto jest. Nad tym się skoncentrujcie. Widzimy tutaj ile postaci? Liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? No oczywiście Zbawiciel byłaby szósta. Ale nic takiego. Przyjrzyjcie się dokładnie. Widzicie już to? Jest jeszcze jedna postać. Waliszewski pokazał jeszcze jedną postać. Jaką? Tu, w brzuszku. Ta kobieta jest ciężarna. Widzicie to? No właśnie. Ona nie ma oczu. Zobaczcie, następny etap. Kobieta niewidząca, co robi? Kobieta płodząca dzieci. Na wsi. Dzieciątko za dzieciątkiem. W każdym kątku po dzieciątku, w myśl starej zasady. Waliszewski nie miał dzieci. Małżeństwo Waliszewskich umarło bezdzietnie. Żona Waliszewskiego, która zmarła w siedemdziesiątym piątym roku w Krakowie, również nigdy nie miała potem dzieci. Była pianistką, nauczycielką gry na fortepianie. Co tu jest ciekawego? Zobaczcie, tu są kłosy zboża. Widzicie to? Pod, pod krzyżem. To jest to, z czego robi się chleb pański. To, czym Kościół chrześcijański nas karmi. O co się modlą katolicy, chrześcijanie, chleba naszego powszedniego. Dając nam chleba powszedniego, powodujemy, że tych, że tych kątków z dzieciątkami wówczas było pełno. Było bardzo dużo. W każdym kątku było po dzieciątku. I Waliszewski to pokazał. Nie wiem, czy to było świadomie, raczej nieświadomie, przecież nie wiedział, że zboże, chleb to ta naj, najgorsza zaraza, która przyszła, przyszła do, do ludzkości, powoduje nadmierny przyrost, nadmierny przyrost, nadmierne rozmnażanie. Powoduje problemy, problemy socjopatyczne. Oczywiście każdy rodzic, nieważne czy to jest biedny czy bogaty, stara się wychować swoje potomstwo najlepiej jak potrafi. Ale warunki w tamtych czasach nie były sprzyjające.
Panowie ze dwora jeszcze nie byli rozgonieni. Jeszcze wszystko funkcjonowało. Jeszcze szlachta rządziła tym biednym krajem dziadów naszych. Naszych dziadów w znaczeniu dziadków, pradziadków, prapradziadków. I tak to jest. Zobaczcie, te dzieci są nijakie, nie mają twarzy. To jest rozmnażanie bezsensowne. Zobaczcie, jaki tępy wyraz tego biednego chłopa jest tutaj przedstawiony. Waliszewski potrafił świetnie narysować. Potrafił świetnie oddawać obraz charakterologiczny, jeżeli chodzi o portretowanie. Ja wam pokażę, że ten facet wiedział, co robi. To są jego, mówię, jedne z późniejszych obrazów. Zresztą pokażę wam, jak wygląda Waliszewski. Waliszewski na, na wózku inwalidzkim. Zobaczcie, tu jest właśnie, to jest on. Ten uśmiechnięty, sympatyczny facet. Zyga, Zygmunt Waliszewski. Potrafił namalować wspaniałą, cudowną, martwą naturę. To nie był facet malujący bohomazy. Jeżeli był to bohomaz, to wiedział, co robi. Wiedział, co przedstawia. Jeszcze chcę wam pokazać te jego bardzo wczesne szkice. No szkice, rysunki. Miałem wam tego nie pokazywać, bo tak to bym sobie tutaj założył zakładką. Ale już go już znajdziemy. Słuchajcie, to jest tak, dziewiętnasty rok i w dziewiętnastym roku, czyli Zyga miał dwadzieścia trzy lata. dwudziestotrzyletni artysta, który potem widzieliście te, te deformanty. To jest rysunek lawowany. Proszę. Potrafił. Potrafił. Także to nie jest, że coś mu nie wyszło. A jeszcze tutaj jest ciekawostka. tysiąc dziewięćset dziesiąty, czyli trzynastoletni chłopiec malujący kobiecy akt. Proszę bardzo. trzynaście lat. I tak przyczepiłem się wczoraj do tego, do tego Zygi i wczoraj tak zerknąłem i okazało się taki przypadek. Taki przypadek. Zyga leży, zmarł w trzydziestym szóstym roku. Chyba tak jakoś, tak, chyba trzydziesty szósty. To źle pomyliłem. To tutaj pomyliłem. Jeżeli trzydziesty szósty, to tamte obrazy były, czyli było, te obrazy były już, ten krzyż już był niewiele przed śmiercią. Ten krucyfiks, żeby posprostować od razu, trzydziesty trzeci, to trzy lata przed śmiercią. Leży rzut kamienia. Jakbyście stanęli na grobie Zygi na cmentarzu rakowickim i rzucili w jedną stronę, to kamień doleciałby na grób pani Krystyny z rozmów z ojcem Pio. Taki przypadek. Żona Zygi leży również, czyli Waliszewscy leżą obydwoje w jednym, w jednym grobowcu na Rakowicach. Taki przypadek. Zupełny, nie? Ja nie byłem zafascynowanym jakimś fascynatem Waliszewskiego. Nie, to w ogóle nie o to mi chodziło, ale Waliszewski podał konkretną instrukcję Jak unikać pewnych rzeczy, co w malarstwie jest szkodliwe, tak jak pan doktor powiedział, co w naszym jedzeniu, przy naszym stole jest szkodliwe. Waliszewskiego nie ustrzegło to przed śmiercią i przed, przed przedwczesną śmiercią i przed kalectwem. Dlaczego tak się stało? Dlaczego Waliszewski wcześniej nie mógł pozbyć się swojego kalectwa? Dlaczego ta wiedza była niedostępna jeszcze przed drugą wojną światową? Wydawałoby się takie proste, nie? Zwykła proporcja. Czemu ludzie nie mogli tego sto lat temu, pięćdziesiąt lat temu? No pięćdziesiąt lat temu to już mogli, ale siedemdziesiąt lat temu. A dla Waliszewskiego, czyli w okresie międzywojennym. I tu jest odpowiedź, dlaczego tak się działo. Aby znaleźć sposób na radykalne uzdrowienie sytuacji w, jakiej dziedzin-, w jakiejś dziedzinie działalności ludzkiej, która nie jest efektywna lub po prostu jest zła, należy uprzednio poznać przyczyny niekorzystnego stanu rzeczy. W tym celu trzeba sporządzić bilans aktualnego stanu, porównać go z poziomem występującym u najbogatszych i najbiedniejszych narodów i szukać przyczyny, przyczyn przyczyny, które faktycznie powodują zły stan rzeczy w tej dziedzinie. W malarstwie jest tak samo. Trzeba poznać, jak jest tam, jak jest tam, jak jest tu u nas, porównać, wyciągnąć wnioski. Bez tego się nie da, bo nawet nie będziemy wiedzieć, że jesteśmy w kropce. Dlaczego jedni żyją długo, a inni krótko? Jedni są bogaci, a inni biedni. Jedni są zdrowi, a inni chorzy. Jedni pracują wydajnie, a inni źle. A wytwory ich pracy są albo wysokiej jakości, albo bardzo niskiej. Jeśli się tego nie wie, to trzeba szukać w dziełach i przekazach pozostawionych przez przodków. Może inni już to wiedzieli. Bez tej wiedzy żaden człowiek nie ma prawa sięgać po władzę i rządzić innymi. Są dwa warunki potrzebne do pojawienia się takiego człowieka, takiego, który rozwiązałby te wszystkie problemy, który potrafiłby znaleźć rozwiązanie, takiego człowieka jak pan doktor. Są dwa warunki potrzebne do tego. Pierwszy to stałe odżywianie się strawą pasterską, a więc produktami, którymi najczęściej żywią się pasterze. Są to ser, masło, śmietana, mięso. Przy czym mięso to nie tylko mięśnie zwierząt, ale wszystkie jadalne składniki ich ciała, a więc także podroby. W niektórych rejonach świata takich ludzi można znaleźć. Będą to na przykład Hunzowie w Indiach, na jednego Hunzę przypada około szesnaście kóz, oraz Abchazi, szczególnie w miejscowości Lerik.
do której można dojechać tylko w ciągu dwóch miesięcy w roku, jadąc na mule wąską, gliniastą, śliską górską ścieżką, a to powoduje, że żywności z zewnątrz dowieść nie można i ludność tamtejsza musi pozostawać na strawie pasterskiej. Warunek drugi to uczyć się, wiedząc, czego uczyć się należy. Warunki te są sprzeczne, albowiem tam, gdzie jest pasterska strawa, tam nie ma ani szkół średnich, ani akademii medycznych. Rozumiecie? Potrzebne są dwa warunki, które generalnie, gdy istnieją, to istnieją oddzielnie poza sobą, które wydawałoby się, że inaczej, one są wykluczone w naszym świecie, te dwa warunki niezbędne do spełnienia, aby pojawił się intelekt mogący wyciągnąć właściwe wnioski i podać, jak je stosować. Gdy Hunza lub Abchaz pójdzie do szkoły średniej, trafi do internatu, w którym zjada to, co wszyscy. No bo przecież ten Hunza nie wie, że odżywiał się w sposób prawidłowy. Po jeden, dwóch tygodniach takiego żywienia traci zdrowy rozum, przy czym nie zdaje sobie z tego sprawy. Bez, bezboleśnie. Głupota przychodzi Hunzowi takiemu bezboleśnie. Niezauważalnie. W szkole średniej, czy dalej na studiach, uczy się wszystkiego, co zbędne. Nigdy zaś tego, co potrzebne. Dlaczego tak jest? Bo ktoś tam gdzieś u góry wie, że tego nie wolno podać. Nie wolno podać, nie wolno dopuścić do tego, aby stado ludzkie zaczęło mądrzeć, aby stado ludzkie w pewnym momencie mogło wywinąć się spod karzącej ręki pasterza. Bowiem jego nauczyciele sami pozbawieni są wiedzy. Zastępują ją poglądami przekazywanymi młodzieży do bezkrytycznego wierzenia. Nie mają wiedzy, tylko mają poglądy i wiarę. Innych nauczycieli dotychczas nie ma. Większość uczonych, polityków, dziennikarzy i tym podobnych z reguły używa w swoich wypowiedziach tych zwrotów. Jakież to zwroty? Myślę, że, wydaje mi się, sądzę, przypuszczam, według mnie, według mojego poglądu, wierzę, że i tym podobne. Osobnik taki nie wie.
Jeśli używa takich zwrotów, to znaczy, że nie wie, bo inaczej by powiedział albo napisał wiem, że. Dziękuję wszystkim za, za, za uwagę, że dotrwaliście do tego momentu, tego mojego dzisiejszego nagrania. Bardzo dziękuję zwycięzcy wczorajszej licytacji, wczorajszej aukcji, wczoraj zakończonej, wczoraj zakończonej aukcji mojego obrazu i wszystkim, którzy brali, brali w niej udział. Mam nadzieję, że ten obraz, który tutaj jest za mną, jeszcze tam wisi, ten tam, o, to jest ten, który był, o tam, tam, że dotrze lada moment na miejsce swojego nowego bytowania i że, i że trafi do takiego człowieka, któremu to będzie się podobało. Mam taką nadzieję. Życzę Wam pięknego dnia, miłego rozmyślunku i zapraszam na następne moje nagranie. Mam nadzieję, że, że jutro. Cześć.